Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu. Dzisiaj, słuchajcie, wybieramy się do fryzjera. I nie do byle jakiego fryzjera, gdyż jedziemy do naszej Izabeli ze Ślubu od pierwszego wejrzenia z 5. edycji. My się z Izą już znamy, już u niej byliśmy. I teraz Iza nam zaproponowała, sami się też zgłosiliśmy, wyszło to na spotkaniu po prostu. Ja wpadłam na pomysł, że chciałabym coś zmienić w...
Ale nie mów co, nie mów co!
Nie, nie, nie powiem.
Nie mów jak, albo co, to chyba wiadomo, co można u fryzjera zmienić.
<laughs> Jadę zmienić troszeczkę swój wizerunek, naszła mnie jakaś taka ochota, chęć zmiany.
No dobra, strzyżę się na zero. Aga będzie całkowicie łysa. No. Jest gorąco, to lato daje siwe znaki.
Mój mąż chyba chciałby, żebym tak wyglądała.
I na kolano.
Nie będę wam mówiła, co to będzie, bo sami zobaczycie, bo zabieram was ze sobą. Powiem wam tylko, że już się nie mogę doczekać.
Jest! Akcja!
Dobra, pierwsza.
Poszło, pokaż.
O, myślałam, że to będzie jakoś...
No potem będzie więcej.
No.
Nie jest źle.
Pokaż się, odsuń się. Mhm. A my jesteśmy w salonie.
Firmową koszulkę chociaż założę.
TVN nam wyśle twoją zgodę.
No ale wy już nie jesteście.
Jesteśmy wszyscy pod jednym szyldem.
Aga, nie podkręcaj.
Co?
Nic.
Jakie skupienie na twarzy.
Tak. Że oni są w sobotę w Dzień Dobry TVN u nas w Krakowie, a nas nie ma.
A i czemu w Krakowie?
One są, już mi się wydaje, za cienkie, żeby je tak stosować. Dobrze.
To ja tylko zrobię tak. Potem zrobimy. Żeby już mi się pani nie rozmyśliła.
Już są na dole.
No.
O nie, papa włoski.
I będziemy działać. On jak Batman w tej pelerynie.
Tak.
No?
Jak Batman w tej pelerynie.
A teraz widać dopiero jakaś ta czarna.
No.
Taka będę już, kochani.
Ale chyba rzeczywiście lepiej ci w czarnym niż w brązie.
Lepiej w ciemniejszym, no.
Ja lubię, no ja cieszę się, że wróciłam do ciemniejszego.
Pani Izabelo, jak idzie praca?
Bardzo dobrze.
I co powiecie na takie krótkie włosy?
Wojciech już skończony, proszę bardzo.
Jak model.
Ale pięknie. I ta bródka i włoski przystrzyżone. Pokaż się z tyłu. Super.
No i teraz Agusia.
No i ja. Proszę bardzo. Mogę i na tą, i na tą. Jak sobie mój mąż będzie mnie wolał. Jestem tak zadowolona, słuchajcie, miałam kiedyś już takie włosy, ale to było chyba w liceum. I w sumie tęskniłam i za kolorem tym ciemnym, i za chyba tą długością włosów.
No, jesteś całkowicie inna dziewczyna. Chyba wezmę...
Masz nową żonę.
Mam nową żonę, wezmę jeszcze raz ślub.
Dziękujemy Ci, Izabelko, bardzo <laughs>
Dziękuję.
Nie ma za co, polecam się na przyszłość.
za cudowne odwiedziny.
Cieszę się, że Wam się podoba.
Ta.
Bardzo się cieszymy.
Zapraszam.
Bardzo, bardzo jesteśmy usatysfakcjonowani, prawda?
Tak.
I gotowi na przyszły weekend, a będzie się działo.
Jak zawsze, ja zawsze jestem bardzo wygadany, więc tak. <laughs>
No to tylko tak przed kamerą, bo w sumie to już jesteś bardzo wygadany. I wszyscy to wiedzą.
Ja się krępuję kamerę.
Tak, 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 on się krępuje. Tak. Wracamy do domu, czyli stoimy standardowo w krakowskim korku. Powiem Wam, kochani, że jestem tak zadowolona z cięcia. Izunia, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Naprawdę masz talent.
No i mogę na siebie napatrzeć się, naprawdę. Aż teraz nawet zamiast patrzeć się w kamerę, to tutaj obok mam
To co ja mam powiedzieć?
i się...
Jak się nie mogę napatrzeć na żonę.
Ty to lepiej kieruj, bo nie dojedziemy. Fajnie, super, naprawdę. Tak inaczej totalnie wyglądam. Ten korek szalony. Ile jeszcze?
Mam ci podać w kilometrach czy w minutach?
W minutach.
25 minut plus jeszcze 10 postojowego. Ja tu usnę. Obudź mnie, jak ruszymy.
Ej, jedziemy, zielone.
No nic. Jedziemy.
Juhu. Nie wiem, czy to będzie widać, ale dostaliśmy alert właśnie SMS-owy, że dzisiaj będzie straszna wichura w Krakowie i właśnie widać, że już się zbierają te chmury. Widać tam z tyłu. Jakby kamera nie odzwierciedla tego koloru, który my widzimy. Ale chyba coś jednak się tu zanosi na jakiś deszczyk. My już jesteśmy w domku. Wojtek pojechał do gabinetu, bo mamy jeszcze wieczorem pacjenta. Ja jestem w domu, dlatego że... No, bo Wojtek jest w pracy. <laughs> Muszę nas spakować, bo jutro wyjeżdżamy do Łodzi. Tak. Jedziemy najpierw do Łodzi, ja się spotkać z moimi przyjaciółmi, a w sobotę rano czych, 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 szybciutko na działeczkę i mamy zjazd rodzinny i będzie ognicho. I w sobotę, i w niedzielę przyjeżdża kolejna inna rodzina. Więc cieszę się, bo ogromnie się za nimi stęskniłam. Ogromnie. Więc ja już zaraz będę naspakowała, mam pełno rzeczy dla rodziców, dla mamy, bo mieli remont też w tym domku w lesie, więc mam coś tam dla nich, bo byłam w Ikei, zrobiłam małe zakupy, wiecie jak to są takie dodatki pierdu, pierdu. Ale chciałam Wam coś pokazać. W zeszłym tygodniu chyba na Instagramie pokazywałam, że kupiliśmy takie fajne drewniane serca, już Wam pokazuję. Serce i ono było wyłożone takimi puzzlami, gdzieś takiej wielkości. No i to wszystko wymyśliłam, że idziemy teraz na ślub i zamiast kartki, słuchajcie, takiej ślubnej, kupiłam to serce. Tu już mam zapakowane te puzzle. Popisałam, kupiłam takie przylepne naklejki różnych czcionek. Słuchajcie, różne takie dekoracyjne kwiatuszki, jakieś miałam też takie perełki, nie wiem, czy tu będzie widać. O, perełki tu są, wszystko porobiłam. Inwencja twórcza, jakąś kokardkę też miałam, takie różne. No i napisaliśmy tutaj na tych, o, Pięknie grzmi. Napisaliśmy tutaj te życzenia dla nich, dla pary młodej. No i teraz wyjęliśmy te puzzle, włożyliśmy w torebkę. Tu napiszemy życzenia. No i jak para młoda będzie chciała wiedzieć, czego im życzymy, to muszą sobie ułożyć takie puzzle. Myślę, że to bardzo fajna, oryginalna kartka dla nowożeńców, a wyglądało to tak. Dostaliśmy też wczoraj, słuchajcie, prezent o naszych znajomych z Jaworzna. Bardzo, bardzo dziękujemy. Dostaliśmy nasze ulubione zdjęcie na płótnie. Bardzo duże, bo to w sumie widać chyba. Wielkość poduszki, większa nawet, razy dwa. Nasze ulubione zdjęcie, fajnie wydrukowane, naprawdę super prezent. Jeszcze nie wiem, gdzie byśmy tutaj mogli je umieścić, ale na pewno w naszym nowym domu będzie na to miejsce. Tak właśnie zastanawiam się, co mam zrobić, bo muszę spakować nas, muszę zrobić sobie paznokcie, bo rano je zdejmowałam. Tam muszę je pomalować, czyli nałożyć hybrydę, zmontować ten odcinek. I jeszcze stwierdziliśmy z Wojtkiem, że zrobiliśmy przesiew w naszej lodówce i w zamrażalniku i chcemy ją teraz odmrozić na wyjazd. Akurat wyjeżdżamy, więc zrobimy, wymyjemy ją elegancko i odmrozimy. Tyle, że coś muszę zrobić ja, coś muszę zostawić dla Wojtka. I co by tu zrobić? Może niech mi zrobi paznokcie? <laughs> Nie no, żartuję. Ja zaraz sobie chyba usiądę i będę robiła paznokcie. Wojtuś wróci, to może zajmie się lodówką. Chyba tak zrobię. W sumie trochę nas już podpakowałam, to niech też nas się troszeczkę wykaże, nie? Ten mój mężuś. A nie to, że na gotowe, na gotowe wszystko by chciał. Nie, to jest dobry chłopak, bardzo pomaga mi naprawdę w takich domowych obowiązkach, o co go nie poproszę, to robi, czasami popsioczy i zrobi to później niż ja go proszę, ale zrobi. I to jest też fajne, że naprawdę, nie wiem, wyjeżdżamy, wiecie, czasem tak jest, że przed wyjazdem się nawarstwi parę rzeczy do zrobienia. To zawsze tak robi, że to powiedz mi, co ja mam zrobić, wypisz mi i ja to zrobię. Więc fajnie, fajnie naprawdę. Dobrego mam tego męża. Jesteśmy w trakcie pakowania, oglądamy sobie w tle szpital New Amsterdam. Ktoś polecił nam?
Tak, Joanna Koroniewska.
<laughs> Jaki przestraszony. A ja wiem dlaczego, zaraz pokażę dlaczego. To jest kolacja mojego męża. Właśnie się śmiał, że pokażę mu, proszę, jogurt naturalny, myślę, o zdrowo, fajnie. A tutaj co? Milkę sobie wrzucił. Czekoladę Milkę. No słuchajcie, dieta po prostu mistrzowska. Proszę, wytłumacz się, Wojciechu.
Przecież zdrowo. O co ci chodzi? Jogurt naturalny, niesłodzony.
No, a powiedz mi, Wojtuś, co z naszym odmrażaniem lodówki? Bo mieliśmy to robić. Czekałam na ciebie.
Odmrażam.
Odmrażam przecież. Kochanie, to jest pierwszy etap odmrażania lodówki. Trzeba wszystko zjeść, co jest w lodówce.
Ach, no dobrze. Ja robiłam sobie w międzyczasie dzisiaj paznokcie, jak męża nie było. Proszę, zrobiłam sobie tutaj efekt syrenki na dwóch, taki dżecik. Tak wyglądają. Spakowani jesteśmy w sumie. Tutaj jest torba dla mamusi przyszykowana, pranko zrobiłam. No i lodówka czeka. Ja nie wiem, czy my dzisiaj ogarniemy. No i tak, kochani, z naszych planów tyle było do zrobienia. W sumie trochę coś tam się udało zrobić, ale nie wszystko. I stwierdziliśmy z Wojciechem, że wstaniemy jutro o 7. Ja jutro o 7 zmontuję ten odcinek i go wrzucę od razu na kanał. A Wojtuś będzie rano odmrażał przed pracą lodówkę, tak?
Tak.
W takim razie dobrze. Więc co, prysznic i idziemy chyba spać, co?
Na razie jestem na pierwszej półce. Z jedzenia.
A, czyli tak, on jest na pierwszej półce, czyli za 3 godziny będzie na drugiej, to...
Myślicie, że jogurt naturalny z szynką wieprzową jest <laughs> bardzo dobrym połączeniem?
Ale ty cały czas jesz tutaj czekoladę.
Gdzie? Przecież nie widać czekolady.
Kochani, bardzo dziękujemy Wam za tego vloga.
Bardzo dziękujemy.
Jutro wyjeżdżamy do Łodzi, zatem zabieramy Was razem z nami, jedziecie do Łodzi i myślę, że vlog z Łodzi wjedzie we wtorek. Nie?
Jak nie będę mieć rewolucji żołądkowych, to może nawet wcześniej.
Buziaczki, do zobaczenia.
<laughs> Chyba że chcecie.
Pa!
Co znajdziemy w zamrażalce u Janików i Łyczakowskich?
Nic, mamy czystą lodówkę. Co tam chcesz znaleźć? Drożdże. Mam pełno drożdży w zamrażalniku, bo jak była pierwsza pandemia i ludzie się rzucali na papier toaletowy i na drożdże, to ja kupiłam taką wielką kostkę w Lidlu, pokroiłam na 25 gram, popakowałam w takie kulki i zamroziłam.
Drożdże.
Ja tych kulek mam tam chyba ze 30, słuchajcie. I nie mam co nic z nimi robić, ale nie wyrzucę ich, bo drożdże mogą być w zamrażalniku długo.
W kolejnym konkursie będziemy rozsyłać drożdże. Zbieramy tylko najbliższych okręgowo, żeby się nie rozmroziły w paczce.
I to już jest głupawka wieczorna. Kochani, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!